Niech Pan obdarzy Was pokojem. Sobota czwartego tygodnia Wielkiego Postu. Prorok Jeremiasz w pewnych trudnościach, jak to zazwyczaj bywa, prorocy trudności mają, nie jest łatwo głosić Słowo Boże, nie jest łatwo mówić słowa od Boga skierowane do ludu. I w tej trudności Jeremiasz ma świadomość, że jest jak baranek oswojony, którego prowadzą na rzeź. Tu się pojawia to, co my znamy, co już jest określeniem samego Jezusa Chrystusa, baranek Boży. To słowo, które później wypowiada Jan Chrzciciel. Chrystus jest tym barankiem, ale już widzimy tutaj te słowa, które Jeremiasz przyjmuje do siebie i mówi: ja zaś jak baranek oswojony jestem na rzeź prowadzony. Ale nie jest to jeszcze ten idealny baranek. To jeszcze nie jest Jezus Chrystus. I poznajemy to po tych końcowych słowach Jeremiasza, który mówi: chciałbym zobaczyć Twoją zemstę nad nimi, albowiem Tobie powierzam swoją sprawę. Ale możemy przejrzeć się w tych słowach proroka i faktycznie tak myśli. Myśli po ludzku i te uczucia nim targają i chciałby, żeby Pan Bóg był sędzią, żeby Pan Bóg był tym, który wypełni zemstę. Piękne jest to, że on sam nie chce tej zemsty wypełnić. Tu już widzimy pewien przełom i pewien krok jakby w rozwoju tej myśli, później, którą wydoskonali Jezus Chrystus. Możemy dzisiaj się spotkać z Jeremiaszem i faktycznie zobaczyć, że robimy dobre rzeczy, mówimy dobre rzeczy, a ciągle spotykają nas złe rzeczy. Co więcej, spotykają nas ludzie, którzy też uważają się za wierzących, ale jednocześnie ciągle są przeciwko nam. I dzisiaj Jeremiasz mówi: jestem trochę jak ten baranek, ale tu zaczyna jeszcze wierzgać i mówi: chciałbym zobaczyć Twoją zemstę. Ma w sercu tą zemstę. Widzimy tu jeszcze te niedoskonałe echa Jezusa Chrystusa, ale już jest jakiś progres. Tobie, Panie, powierzam moją sprawę. Ja nie chcę wymierzać sprawiedliwości. Łamie trochę prorok to słowo oko za oko, ząb za ząb, tą znaną zasadę właśnie. Ja wymierzę sprawiedliwość, bo mi się należy, bo takie jest prawo, bo taki jest kodeks. Panie, Tobie moją sprawę powierzam. I kiedy patrzymy na Chrystusa, widzimy, że On postępuje zawsze inaczej. On idzie jeszcze dalej. Jest barankiem, tym Bożym barankiem, który gładzi grzechy świata. Nie będzie wierzgał, nie będzie w pewnym momencie pomstował. Kiedy będzie umierał na krzyżu, będzie mówił: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
Zupełnie inaczej niż prorok. Nie będzie mówił, chciałbym zobaczyć Twoją zemstę nad nimi, ale mówi, Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. To jest ta różnica między prorokami Starego Testamentu a samym Chrystusem, naszym największym prorokiem. On myśli inaczej, funkcjonuje inaczej, modli się inaczej. My będziemy miotani między tym, co Jezus Chrystus mówi, a tym, co mówią prorocy, co mówi do nas Jeremiasz. I dobrze, żebyśmy to zobaczyli i dobrze, żebyśmy próbowali się w tym odnaleźć. Ale właśnie to Chrystus jest tym, który przychodzi tutaj, żeby nas zebrać, żeby nas nauczyć i właśnie żebyśmy my tutaj na ziemi stawali się po Jego myśli, żebyśmy mieli to serce Chrystusowe. Na razie widzimy ten tłum, który jest podzielony. Z jednej strony wiemy, że Chrystus przychodzi po to, aby zbierać, Chrystus przychodzi, aby jednoczyć, aby całą tą Bożą owczarnię zebrać w jedno, ale też widzimy, jak ten grzech potrafi ludzi podzielić. Sama osoba Jezusa Chrystusa potrafi ludzi podzielić. To jest Mesjasz, czy nie jest? Czy ten Mesjasz będzie z Galilei, czy będzie z Betlejem? Kto to wie? Wydaje się, że to właśnie ci kapłani, faryzeusze wiedzą, ale ich wiedza jest zupełnie inna niż wiedza ludu. Więcej, oni uważają, że ten lud jest przeklęty, mają w pogardzie ten lud. Mocne są te słowa dzisiejsze, ta kłótnia dzisiejsza i ten koniec. I rozeszli się każdy do swojego domu. To trochę echa innego słowa Chrystusowego, innej wypowiedzi Chrystusa, który mówi, kto nie jest ze mną, ten rozprasza. I dzisiaj ten tłum nie jest z Chrystusem. Dzisiaj faryzeusze i kapłani nie są z Chrystusem, dlatego są rozproszeni. Każdy idzie do swojego domu. Przyjdzie taki moment, kiedy Chrystus będzie zbierał. Niech dzisiaj zbiera. My już wiemy, że jest Mesjaszem i wiemy, że pochodzi z Betlejem i wiemy, że był w Galilei. My już te wszystkie proroctwa odczytaliśmy, rozczytaliśmy i wiemy, że te wszystkie proroctwa się wypełniły. Wypełniły się w Jezusie Chrystusie, baranku Boży, prawdziwym baranku, który modli się, który wstawia i prosi Ojca, aby wybaczył nam grzechy. Może dzisiaj te grzechy właśnie rozpraszania, grzechy kłótni, grzechy przeciwko jedności, jedności w Kościele, jedności między nami. Dzieją się straszne rzeczy, widzimy, że tej jedności nie ma, widzimy, że przychodzi wojna i ta wojna nie tylko dotyka naszych ciał, ale też dotyka tych serc. W tych sercach rodzi się złość, rodzi się nienawiść. Mówmy chociażby, to już będzie dobre, jak Jeremiasz. Chciałbym zobaczyć Twoją zemstę nad nimi, ale Tobie powierzam moją sprawę. Jeśli dzisiaj nie potrafimy myśleć inaczej, nie potrafimy czuć jak Jezus Chrystus, przynajmniej módlmy się, jak modli się Jeremiasz. Tobie, Panie, powierzam moją sprawę. Tobie powierzam moją zemstę. Ale nie chcę, żeby to było w moim sercu i żeby moje serce było pełne nienawiści i pełne pogardy. Na dzień dzisiejszy niech sam Pan Bóg nam błogosławi i niech przemienia nasze serca na wzór serca Jezusowego. Pan z wami.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Ale zbaw mnie, Panie, od pogardy, od nienawiści.
Amen.
Strzeż mnie, Boże.